Pamiętacie, jak w filmie z żelaznego szlaku rowerowego mówiłem, że kolejny też będzie z Czech? Kłamałem. Oczywiście to kłamstwo nie było planowane, jest zupełnie przypadkowe. Po prostu nie mieliśmy w planach żadnej wycieczki i żadnego filmu pomiędzy żelaznym szlakiem rowerowym a kolejnym wypadem do Czech, który będzie za tydzień. No ale wpadł mały spontan. Jest weekend do wykorzystania, ładna pogoda, więc postanowiliśmy wybrać się nad Jezioro Mucharskie. Dominika dzisiaj odpuściła sobie jeżdżenie na rowerze i chilluje gdzieś na plaży nad jeziorem. Ja stwierdziłem, że zrobię sobie pętelkę na rowerze wokół jeziora, potem do niej dołączę, może jeszcze jakiś kajak, jak czas i siły pozwolą, albo sup. Dawno chcieliśmy spróbować supa, więc może dzisiaj się uda. No ale póki co objazd Jeziora Mucharskiego na gravelu, chociaż zapowiada się, że będzie cały czas asfalt albo duża część asfaltu i ładne widoki, ale też sporo podjeżdżania. Także trzymajcie kciuki, będę nadawał z trasy. Nie ma co się oszukiwać, dostałem w dupę. Za mną na szczęście jedyny taki podjazd, najdłuższy, najbardziej stromy na dzisiejszej trasie. No i jedna rzecz jest pocieszająca, skoro było w górę, to musi być w dół.
No i tak się kończy wytyczanie tras w aplikacjach po punktach i pozwolenie na to, żeby aplikacja sama wytyczyła optymalną trasę. Jakiś kilometr może do samochodu i trafiamy na coś takiego.
Narzekałem, że będzie dużo asfaltu, to na koniec dostałem trochę chaszczy. Z pewnością nie była to optymalna trasa. Wyznaczałem ją, tak jak mówiłem, w Komoocie, zaznaczając po prostu randomowo punkty i pozwalając aplikacji wytyczyć trasę, co na koniec okazało się błędem. No ale było bardzo widokowo. Trochę dostałem wciry, tak jak mówiłem wcześniej. Było co podjeżdżać na pewno. Zresztą chyba to widać po mojej koszulce. Nie wiem, na ile dobrze ją widać, ale jest cała mokra. No i kondycji zdecydowanie brak. Też dzisiejsza pogoda nie pomaga, ale przede wszystkim brak kondycji daje się we znaki. No nic, trzeba pochillować, wymoczyć nogi w jeziorze, popływać na supie. Także wycieczka to dopiero pierwsza część tego jednodniowego, krótkiego wypadu. Pora na drugą.
Numer 2 odpłynę.
No, brawo.
Gdybym miał określić, podsumować ten mucharski wyjazd krótko, to mógłbym powiedzieć, szkoda, że nie mamy bliżej. Okolica jest bardzo malownicza, nad samym jeziorem też infrastruktura naprawdę całkiem nieźle rozwinięta, sporo wypożyczalni, różnego rodzaju bud z napojami, jedzeniem, lodami, w zasadzie wszystko, czego potrzeba. Mnie osobiście podobało się bardziej niż nad Jeziorem Żywieckim, nad którym mamy bliżej, nad którym bywaliśmy wcześniej kilka razy. Nad Mucharskim to był nasz pierwszy pobyt. Natomiast Dominika się ze mną nie zgadza, twierdzi, że Żywieckie jest lepsze, bo bardziej dzikie, więc w zależności od potrzeb, co kto lubi, albo tu, albo tu, każdy znajdzie coś dla siebie. Co do supa natomiast, no to spróbowaliśmy czegoś nowego. Na pewno wyglądało to bardzo pokracznie, zdaję sobie z tego sprawę. Udało się nawet stanąć i popływać trochę na stojąco, chociaż nie obyło się bez nieplanowanych kąpieli i zarówno z mojej strony, jak i z Dominiki.
Natomiast spodobało nam się. Mówi się, że SUP to jest nowy sport narodowy Polaków i chyba jestem w stanie to zrozumieć. Spodobało nam się na tyle, że następnego dnia postanowiliśmy spróbować ponownie. Zmieniliśmy tylko jezioro z Mucharskiego na Terlicko, jednak wątku czeskiego w tym filmie nie udało się ominąć. No i spróbowaliśmy jeszcze raz, wkręcamy się w to, na pewno jak będą tylko okazje jeszcze posupować, to z nich skorzystamy chętnie. A kto wie, może prędzej czy później, raczej już w przyszłym roku, doczekamy się własnego sprzętu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten krótki, spontaniczny wypad i nieplanowany film. Następny już obiecany film drogi, czeski film drogi. Trzymajcie rękę na pulsie, bo szykuje się spory materiał z wyjazdu do Czech. A tymczasem dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia wkrótce.